Siemanko, z tej strony Maciej. Witam was na moim kanale. Tak jak zauważyliście, ostatnio pewnej części z was nie spodobało się to, co robię, czyli pokazuję życie moich kolegów, jak chodzimy tam na jakieś zabawy czy coś. Chciałbym was serdecznie za to przeprosić, jeżeli w jakiś sposób myśleliście o mnie w inny sposób. A z drugiej strony nie chcę też się tłumaczyć, bo miało to po prostu pokazać takie moje życie na co dzień. Ale chciałem wam też powiedzieć, że skupimy się bardziej teraz na akcjach hardkorowych. Jesteśmy pół godziny przed akcją, zaraz ma po nas przyjechać Michał. Jak widzicie, Adi już też dotarł. Zajechany lekko, ale jest. Ostatnie przygotowanka, szlify i lecimy. Jesteśmy na terenie stoczni. Cały czas trwają tutaj prace. Tak jak widzicie, tam jest drabinka z tej strony. Wejście nie było możliwe. Zobaczymy, czy damy radę, Adi.
Damy radę, kurwa, jak nie?
Kacper.
Oczywiście.
Jesteśmy już na pierwszym szczeblu. Jest przed nami drabina na sam szczyt. Stocznia budzi się do życia. Ale widok naprawdę, zobacz na ten widok.
Na dół.
Proponuję. Odpierdalamy akcję.
Nie no, ostatnie ujęcia z drona i uciekamy na dół. Ta, dawaj i wyślesz mi ją dzisiaj. Siemanko mordeczki, tak jak widzieliście, nie nagrywaliśmy za bardzo nic przed naszym samym wejściem na dźwig, który znajduje się za nami. Z racji tego, że nie byliśmy pewni, czy nam się uda, bo cały czas trwają tam prace remontowe, tak jak pewnie teraz słychać.
Tak jak słychać.
Do tego mieliśmy mały problem, Michał.
Wykasowało nam nagrania z karty i tak naprawdę nagrywamy to tydzień po fakcie. Jeśli mamy być szczerzy. <laughs>
Ale myślę, że wyjdzie z tego fajny materiał.
Tak, wykasowało tylko nagrania z lustrzanki, dron GoPro zostało.
Panowie, a wy jaką firmę reprezentujecie?
Kończ, kończ.
Tak?
Żadne.
Walbut!
Co to jest?
Walbut!
A możecie zejść, porozmawiamy?
Oczywiście, tak.
Oczywiście.